Gangster Bartosz puszcza głośną muzykę w supermarkecie.
Ale nudy, nie ma tu nic ciekawego do porobienia w tym supermarkecie. Tutaj można tylko robić zakupy i nic więcej. A przydałoby się chociaż trochę rozgrywki. Co bym mógł tu porobić? Muszę się zastanowić. Już wiem, zamierzam puszczać głośną muzykę w supermarkecie. W ten sposób na pewno się nie znudzę i przynajmniej będę miał trochę rozgrywki. Na pewno nikt mnie nie zabroni. No więc, zróbmy to. Ale najpierw muszę wyjąć mój telefon z kieszeni. No więc, wyjmuję mój telefon. Już wyjąłem mój telefon z kieszeni. To teraz mogę już puścić głośną muzykę w supermarkecie z telefonu. No więc, zróbmy to. Muzyka zaczyna się za trzy, dwa, jeden. O tak, to jest ta muzyka, którą lubię najbardziej. Muzyka rapowa. Ej, ty, wyłącz tą denerwującą muzykę. Wiesz przecież, że nie możesz puszczać muzyki w supermarkecie. Ta muzyka doprowadza mnie do szału. Masz mówić do mnie, Gangster Bartosz. Nie, nie wyłączę tej muzyki. Ta muzyka mi się podoba i nie zamierzam ją wyłączyć. Niech pan zajmie się swoimi sprawami, staruchu.
Ej, ty, gangsterze Bartoszu, nie mów tak do tego pana, staruchem. Przecież wiesz, że to jest bardzo obraźliwe i nieładne. Ten pan ma rację. Musisz wyłączyć tą muzykę, bo tą muzyką denerwujesz klientom w robieniu ich zakupów i pracowników.
Nie ma takiej opcji. Nie wyłączę tej muzyki. Nie obchodzi mnie, że inni klienci i pracownicy się denerwują właśnie tą muzyką, którą puściłem. A teraz niech panna stąd pójdzie, bo pani nie będzie mnie kazała, co mam robić.
Proszę pana, proszę natychmiast wyłączyć tą muzykę. Ta pana muzyka przeszkadza innym klientom podczas robienia ich zakupów i pracowników, a szczególnie mnie. Bo jeśli nie, to będę musiała wezwać ochronę sklepu.
A niech pani wezwie ochronę. Nie obchodzi mnie to. I tak nie wyłączę tej muzyki. Niech sobie gra w supermarkecie i tyle. Koniec tematu.
No dobra, sam się pan o to prosił. Ochrona, proszę natychmiast przyjść do alejki numer cztery. Ten klient ignoruje uwagi innym klientom i puszcza głośną muzykę. Dziękuję.
Ale ta muzyka jest fajna. I będę ją słuchać w supermarkecie, aż ta muzyka się skończy. Nikt mi ją nie wyłączy. Hej, dlaczego pan wyłączył moją muzykę? Przecież ją słuchałem.
O nie, to ochrona sklepu, przypał.
Tak jest. Przypał. Panie Bartoszu, czy pan może mi wytłumaczyć, dlaczego pan puścił głośną muzykę w supermarkecie? Ta pańska muzyka denerwowała innym klientom podczas robienia ich zakupów oraz pracowników.
Bo ponieważ nie miałem co robić w supermarkecie. Potem uznałem sobie, że przyda mi się trochę rozgrywki w supermarkecie. No więc puściłem moją ulubioną muzykę w supermarkecie, żeby trochę potańczyć w supermarkecie. Proszę, już wszystko wytłumaczyłem. Jest pan teraz zadowolony.
Nie, nie jestem. Panie Bartoszu, wie pan dobrze, że nie można puścić głośnej muzyki w supermarkecie. Bo to denerwuje innych klientów podczas robienia ich zakupów oraz pracowników. Tutaj robi się zakupy w supermarkecie, a nie puszczać tutaj głośnej muzyki i tańczyć. To jest zakazane w supermarkecie. No niestety, nie mam wyboru, ale musi pan opuścić ten supermarket. Więc zapraszam pana do wyjścia.
Ale panie ochroniarzu, ja tylko chciałem.
Żadnych ale, zapraszam pana do wyjścia. Natychmiast, nie będę panu powtarzał. I niech pan zabierze swój pański telefon.
No dobra, skoro pan tak każe, już zabieram mój telefon i idę do wyjścia. Już zabrałem mój telefon, no więc już mnie tu nie ma.
Pan ma zakaz wstępu do tego supermarketu do końca tego dnia. Jeśli pan jeszcze raz zrobi coś takiego w naszym supermarkecie, to od razu na policję zadzwonię. Żegnam.
Kurczę, ta głupia ochrona mnie wyrzuciła z tego supermarketu, bo tam puszczałem głośną muzykę, co to denerwowało innych klientów oraz pracowników tego supermarketu. Myślicie, że to ujdzie wam na sucho? Bo jeszcze tu wrócę i zrobię dla was zemstę za to, że mnie wyrzuciliście z tego supermarketu. Zobaczycie na to.
Koniec.